Witajcie, spotykamy się ponownie w Ósemce. Chciałbym Was bardzo gorąco i serdecznie zaprosić na cykliczny, co miesiąc, raz w miesiącu odbędzie się turniej u nas w lokalu. Turniej odmianę 8 bil, obowiązujące zasady Polskiego Związku Bilardowego. W tej chwili jestem na pierwszym całego cyklu turnieju. Stoję, siedzę w sumie przy nagrodach, pucharki, vouchery, jakieś inne gadżety. Z braku czasu, żeby pokazać Wam, że z takimi turniejami startujemy. Jeżeli chcecie, jeżeli macie możliwość przyjechać, zagrać, pograć, zmierzyć się z lepszymi lub słabszymi, po prostu fajnie spędzić czas, zapraszam do ósemki. Już 31 marca startujemy z następnym turniejem. Do wygrania, tak jak mówię, fajne nagrody, pucharki, vouchery, jakieś tam drobne upominki. Będą też ręczniki, będą kredy Kamui. Także serdecznie zapraszam na pierwszy turniej zorganizowany przez Ósemkę. Przyjechało wielu graczy, m.in. Kołobrzeg. Nawet zdarzył się gracz z Bydgoszczy. Dobrze nasi znajomi z Zielonej Góry. Jest naprawdę fajna atmosfera, dużo graczy, dosyć wysoki poziom. A jak to wygląda, zobaczcie sami. Udało nam się na stronie z darmowymi tabelami Q-Score poprowadzić turniej. Wpisujemy nazwiska, losowanie odbywa się automatycznie. Wszystko wyświetlone na monitorach. Każda kolejka, każdy mecz mamy wyświetlone na telewizorze. Oprócz tego aplikacja pozwala wrzucić link na strony, na Facebooka. Każdy może na żywo śledzić kolegów, graczy, może sprawdzić wyniki.